Wszystkim. W związku z tym, że dzisiaj na dworze jest zimno, a mnie coś bierze, trochę się źle czuję, gardło mnie boli, postanowiłem nagrać znowu o piecu. Znowu o piecu. Ostatnio na szybko kręciłem. Tam pewnych rzeczy nie dopowiedziałem. Jedną rzecz przekręciłem. A z, przez to, że muszę akurat napalić teraz, tak jak mówię, coś podupadam na zdrowiu, coś gardło mnie zaczyna boleć, katar mam, źle się czuję. No, wolę po prostu, żeby było w domu cieplej. Muszę się podkurować, bo raczej nie zamierzam chorować, nie chcę. Chciałbym tego uniknąć. Może mi się uda dzisiaj podkurować, jest niedziela, także cały dzień w praktyce przeleżę. Jakaś ciepła herbatka z miodem i mam nadzieję, że z, oczywiście z cytryną postawi mnie na nogi. No i tak, z, przez to, że jeszcze w piecu się nie pali, mogę Wam pokazać, jak wyglądają ruszta w środku. Tam w środku są takie kostki. Tu jest oczywiście na popiół pojemnik. W środku tam są takie kostki, które nie widać niestety, bo jest już tam popiół po spalonym węglu. Te kostki ponoć producent zalecał przeczyszczenie, przeszlifowanie. Tam takie kanały są raz na rok. Nie wiem, czy to faktycznie tak będzie, czy nie częściej. One się na pewno sadzą, oblepiają. Tu też z tego co pamiętam, żeby się dostać tam chyba do środka całkiem, to trzeba odpiąć tą gałkę i tu mówił, że tam w środku też raz na rok czyścimy. Na resztę wyczystki wiadomo, im częściej, tym lepiej. O, może tak pokażę, nie wiem, czy będzie widać. Inaczej zrobimy. O. To jest, nie wiem, ponad tydzień czasu tutaj. Tyle się uzbierało. Tu też oczywiście nadaje się już to do czyszczenia, też ponad tydzień czasu. No ja w zależności od tego, w zależności od tego, no, kiedy będę mógł, to po prostu będę czyścił. Myślę, że to będzie między tydzień a dwa. A te kostki, no, myślę, że wyjmę po prostu za miesiąc, skontroluję, zobaczę, jak one są oblepione sadzą. Tu też go na razie nie będę rozkręcał, tylko wszystkie te wyczystki, wiadomo, no im częściej, tym lepiej, po prostu jak będziemy wybierać, czyścić. Dzisiaj pokażę Wam, jak rozpalam drewnem i jakie w końcu parametry ustawiliśmy, jeżeli chodzi o nasz dom, około dwustu metrów dom. Nie sugerujcie się też zbytnio, bo jeżeli chodzi o parametry, no to Musicie, każdy musi ustawić pod swój dom, pod węgiel, ekogroszek. Wystarczy, że no inny materiał będzie, większa kaloryczność bądź mniejsza i co za tym idzie, już ustawienia będą musiały być inne. Tak jak dajmy na to częstotliwość poda- podawania czy siła nadmuchu. Wiadomo, że jak siłę nadmuchu ustawimy za dużą, tak dobrze mówię, to wyjdą spieki, a jeżeli będzie za mała siła nadmuchu, no to no, groszek się nie, nie będzie dopalał. No ale to wszystko będzie widać w szufladzie po prostu, którą tutaj mamy na popiół. No i musimy obserwować. Może to zająć, nie wiem, parę dni, tydzień, dwa. I ustawiać, tak jak mówię, nasz piec pod, pod dom, to jest raz, a dwa to pod materiał, jaki, jaki spalamy, jaka kaloryczność. Jeżeli coś będziecie mieszać z ekogroszkiem, ja kiedyś mieszałem takie zrębki z drzewa, no to też trzeba tą częstotliwość podawania zwiększyć, żeby po prostu no nie wygasło w tym piecu. Bo jak sami wiecie, no węgiel najdłużej utrzymuje temperaturę, no porównując oczywiście jakieś drewno, czy pelet, czy tam coś innego palą przeróżnymi rzeczami, z tego co wiem ludzie kukurydzą, owsem. No ale dobra, do rzeczy. Ja tu sobie zamykam te wyczystki, no i pokażę Wam, jak rozpalam w tym piecu. Zapraszam do oglądania. No i ja w ten sposób rozpalam w piecu. Żadnej filozofii nie ma. Możecie to zostawić, bądź też można włączyć piec do prądu, no i sobie pomóc. Wchodzimy w opcję, w pracę ręczną i możemy załączyć wentylator. A, opcje widzicie.
Dobra, wentylator jest wyłączony. No i tak kilka razy i słuchajcie, mamy rozpalone. Jeżeli chodzi o ten piec, no to niestety no muszą być takie kawałki drobniejsze. Ja tego pieca nie czyściłem dzisiaj. Widzicie, jest trochę sadzy. Jest on do wyczyszczenia, ale w związku z tym, że ja się już dzisiaj wykąpałem, a kolejna sprawa, to tak mówię, źle się coś czuję, coś mnie bierze. Wyczyszczę go jutro albo pojutrze. No tak jak mówię, to słuchajcie, zależy wszystko od tego, kto jak ma czas. Jak ktoś siedzi na emeryturze, to może ten piec czyścić nawet co dwa dni. A jeżeli ktoś pracuje jeszcze jak na dwa etaty, no to, no to niestety tego czasu tyle nie ma. Dobra, ja rozpalę, no i włączę się za chwilę. Pokażę Wam jeszcze ustawienia. W tym piecu, słuchajcie, można albo uchylić sobie drzwiczki, jak widzicie, ładnie się pali. Tego jeszcze nie powiedziałem, albo po prostu zamykamy drzwiczki i co jakiś czas załączamy wentylator. Słyszycie, jak dmucha, ładnie pracuje. No i tak, tu się poprawiłem z tym czyszczeniem, bo nie wiem, czemu miałem w głowie cały czas o tym, co mi tutaj powiedział producent, że te kostki, o tych kostkach cały czas miałem mówić, że je czyścimy raz na rok. I tak mi coś w głowie utkwiło, że też powiedziałem chyba, że tutaj piec, a ten, te wszystkie wyczystki, gdzie mamy dostęp, tak samo tutaj tą górę, no to wybieramy, czyścimy jak najczęściej. W moim przypadku to będzie tydzień, dwa. Ale już mniejsza o to czyszczenie. Czego, słuchajcie, nie robimy? Nie palimy przede wszystkim mokrym ekogroszkiem. Raz, że będzie w środku podajnik rdzewiał, bo się będzie woda skraplała, tu jest wszystko szczelnie zamknięte na uszczelkę, jak widzicie. A dwa, no to że może wygasać w piecu. Kolejna sprawa, no to jeżeli chodzi o ustawienia, no to jeżeli źle ustawimy piec, yy, za małą częstotliwość podawania, no to też w piecu się nie będzie paliło. Temperatura najlepiej, no, żeby była w granicach tam sześćdziesięciu stopni. No ja u mnie ustawiam piec na pięćdziesiąt pięć, bo nie szłoby w domu wytrzymać. I też mi się wydaje, że powinien się w miarę dobrze wypalać ten groszek. No najwyżej będzie troszkę więcej sadzy, no ale ja u mnie inaczej nie mogę ustawić, bo przy sześćdziesięciu stopniach dom oczywiście jest ocieplony. No jest u mnie palnik, nie idzie wytrzymać, czuję się jak w Turcji na wakacjach. No. Ja jeszcze, słuchajcie, tradycyjnie Was zachęcę do dawania łapek w górę, bądź w dół, jeżeli się komuś nie podobało. Zachęcam nowe osoby do subskrybowania mojego kanału. No i zapraszam do oglądania. Zaraz jak rozpalę, no to włączymy piec.
Tutaj w tych ustawieniach, o, skupi mi telefon. O, tak będzie dobrze. Jak sobie przyświecę, też będzie ok. Tu w opcjach, słuchajcie, możemy sobie wszystko pozałączać. To z tą latarką chyba. Jak to ustawić, żeby to dobrze było widać? Muszę chyba z bliska pokazywać. Co tylko chcemy, to sobie możemy załączyć. Aha, jest jeszcze w tym piecu coś takiego jak histereza. To jest różnica pomiędzy tą temperaturą zadaną. Jeżeli spadnie, dajmy na to, o dwa trzy stopnie, no to wtedy się załącza piec. Dobrze mówię? Dobrze mówię chyba. Nie przekręciłem. Chyba nie przekręciłem, tak to było z tego co pamiętam. W poprzednim piecu chyba tej histerezy nie miałem. Albo też była, już sam nie wiem nawet. Dobra, włączę się za chwilę. No, no widzicie, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz mi się przypomniała. Tej klapy nie otwieramy w momencie, gdy piec pracuje. Raz, że może zaciągnąć, yy, zaciągnąć, raz, że może zaciągnąć ogień do środka, dwa to, że no, będzie śmierdziało, będą, będzie leciał po prostu dym. Także jeszcze taka uwaga. W piecu się już rozpaliło. Ja oprócz... O dobra, właśnie sobie wyłączyłem telefon, w piecu się już rozpaliło. Ja oprócz tego, że rozpalam tym drewnem, później sypnę garstkę suchego węgla, jako groszku. I można, słuchajcie, piec załączyć. O, piec załączymy w ten sposób, że po prostu z niego wyjdę. Wychodzę z niego. Zadana C O, tu nie wiem, ktoś przestawił. Ja ustawiam na pięćdziesiąt pięć stopni. I tak, lecimy po kolei z ustawieniami. Czas pracy trzydzieści sekund. Czas przerwy minuta dziesięć.
Alarm temperatury z nas nie obchodzi. Siła nadmuchu czterdzieści dwa procent. Tryb pracy to też nie. Praca w podtrzymaniu sześćdziesiąt sekund. Przerwa w podtrzymaniu, czyli wtedy, kiedy nie podaję, dwadzieścia dwie minuty. Moc przedmuchu czterdzieści procent. Tygodniówka to nie. Ruch wentylatora też nie. O, jeszcze raz Wam pokażę to menu install. Wchodzimy w to i tu mamy tą histerezę. Histereza kotła dwa stopnie, czyli jeżeli temperatura spadnie o dwa stopnie, to się załączy. Histereza C W U pięć stopni. Co ja Wam tu jeszcze mogę pokazać? No i tyle. A czemu mi się tu zadana temperatura nie zmieniła? No, no i u mnie tak piec jest ustawiony, wszystko się rozpali, no to wiadomo, temperatura wody też pójdzie do góry. Na chwilę obecną jest trzydzieści siedem stopni, a zadana jest pięćdziesiąt pięć. No i teraz sobie piec ładnie pracuje. Osiągnie zadaną temperaturę. Może Wam jeszcze pokażę, jak mi się uda odnośnie e, popiołu, jak popiół wygląda. Teraz tam coś jeszcze mi spadło chyba. No, drewienko spadło. Za chwilę tam dorzucę. Dobra, widzimy się za chwilę. No i tak, równie dobrze możecie sobie wejść w pracę ręczną, wtedy wentylator staje. Jak ktoś ma czas, może dorzucać wtedy węgla. A jeżeli nie, no to trzeba tam trochę tego groszku na początek sypnąć, no tak, żeby nam nie wygasło. Zobaczcie, jak on cichutko, fajnie pracuje. No teraz się przestał, przestał podawać piec. Włączy się najwyżej. Nie zdążyłem teraz uchwycić tego. Ale no jeżeli chodzi o głośność, no to w porównaniu do starego pieca ten jest bardzo cichy. No, załączył się znowu. Zobaczcie, jak cichutko pracuje.
Dobra, słuchajcie. Nie chce mi się już tutaj siedzieć przy tym piecu. Jest rozpalone. Jak możecie, komentujcie. Zostawcie coś po sobie. Możecie dać znać w komentarzu, jakie wy macie ustawienia. Czy wam się taki piec podoba. No my na chwilę obecną jesteśmy zadowoleni. A jak to dalej będzie, no to czas pokaże, wiadomo. Tak jak mówię, jeszcze raz się powtórzę. Ustawienia muszą być dopasowane pod dom, pod węgiel, jakim palicie ekogroszek, jaka kaloryczność. A później to tylko zabawa. Patrzymy na popiół i ustawiamy. I ustawiamy. Jeżeli chodzi o popiół, no to głównie wentylatorem się bawimy. A jeżeli chodzi o to, żeby w piecu nie wygasło, no to częstotliwość podawania i tak dalej, no nie? No jest, jest przy tym zabawy. Można, no trzeba trochę czasu poświęcić, o. Nie można, tylko trzeba. Jeszcze raz wejdę w opcję. E, przeszkodzimy mu na chwilę. Pracę ręczną, wyłączamy wszystko. Pokażę wam, że już się rozpaliło. Jeszcze drewna dorzuciłem. Jeszcze drewna dorzuciłem, tam już ekogroszek podaję. Nie chcę telefonu wkładać, żeby go nie uszkodzić. Jest rozpalone. Za moment będzie w domu ciepło. Wchodzimy w pracę ręczną, wychodzimy ze wszystkiego. I ja idę się grzać pod koc. No tak jak mówię, coś mnie łapie. Mam nadzieję, że nie będę chory. Jak możecie, to zostawcie coś po sobie. I do następnego. Trzymajcie się, cześć, hej.